Lisy mają nory, ptaki mają gniazda, ale syn człowieczy nie ma, gdzieby głowę skłonić. Taki piękny pałac. Jak się wam to podoba? Nie bardzo. No dlatego, że Stalin zabił swoją matkę. No ale co ma piernik do wiatraka? Spójrz, jakie piękne kolory, jakie śliczne. Oj, naprawdę. Jestem rozmarzona. Jestem rozkojarzona. Gdy nadaje nasze radio Tok F M Euro Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra, w kanale L Mercedes YouTube kropka com. Program edukacyjny dla kogo? Dla każdego. Zapraszamy. Nawet dla czubków, dupków, głupków, kołków rozporowych. Tam taka babcia w bubie sobie koczuje. <laughs> Była bibliotekarka, która no nie ma gdzie mieszkać. I tam nawija się z niego taki dziad w okularach, wiesz. A co pani tu robi? A czy pani kocha mieszkać? Czy pani kocha dom? A ona mówi, ptaki mają gniazda, lisy mają nory, a syn człowieczy nie ma gdzie by głowę skłonić. Radio Tok F M Euro Conchita. Barbie, Baby, Langstrom, Extra. Ptaki mają gniazda. Proszę Państwa, tam orły mieszkają na samej górze, na szczycie Pałacu Kultury Stalina i Lenina. Nie wiem, czy jeszcze. Potem będą deszcze. Potem będą deszcze. Interesujmy się, żeby może pomóc. Bo wiesz, moherowi to jak idą na mszę, to one się interesują nie tym, co trzeba. Wypadałoby Biblię przeczytać w życiu, no bo świadkowie to studiują, ale wiesz, te katolickie opcje to jak nie studiują Biblii, nie czytają i nie znają, to wypadałoby im się podszyć choć trochę pod tych świadków. Więc ta czubówna, Czuba, profesor medialna z Radia Maryja, Czuba ma taki głos jak Janina Orzechowska z Białegostoku, siostra, która pierwsza do mnie z Biblią przyszła. Wspaniała.
No i ta czuba ją naśladuje.